Wam, czemu mam tą radość. Ta radość jest dzięki Bogu. Ciekawe rzeczy dzisiaj powiedziała Iza yy, i yy, podczas uwielbienia. Bóg tu jest i Bóg chce dokonać niesamowitych rzeczy w twoim sercu. I jestem przekonany, bo mam takie fajne, ciekawe słowo. Spędziłem sobie dzisiaj cały poranek, całe popołudnie z Panem Bogiem. Spędziłem sobie nad tym słowem i powiem wam, myślę, że to będzie niesamowite i uwalniające. A zacznę od pierwszego wersetu. Sobie przygotowałem. Nie to? O ten. Bo choć sprawiedliwy siedem razy upadnie, jednak znowu się podniesie, lecz grzesznicy potykają się w nieszczęściu. Bardzo ciekawe słowo, nie? Rozbierzemy troszkę to słowo. Sprawiedliwy. Kto to jest sprawiedliwy? Kto jest sprawiedliwy? Kto to jest i skąd możemy wziąć usprawiedliwienie? Przejdziemy do następnego wersetu, to jest Rzymian trzy, dwadzieścia jeden, dwadzieścia sześć. A teraz niezależnie od zakonu objawiono została sprawiedliwość Boża, o której świadczą zakon i prorocy. Dalej. I to sprawiedliwość Boża przez wiarę w Jezusa Chrystusa dla wszystkich wierzących. Nie ma bowiem różnicy, gdyż, no, gdyż wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej. I są usprawiedliwieni darmo z łaski Jego przez odkupienie w Chrystusie Jezusie, którego Bóg ustanowił jako ofiarę przebłagalną przez krew Jego, skuteczną przez wiarę, dla okazania sprawiedliwości swojej przez to, że w cierpliwości Bożej pobłażliwie odniósł się do przedtem popełnionych grzechów. Dla okazania sprawiedliwości swojej w teraźniejszym czasie, aby On był sam, sam był sprawiedliwym i usprawiedliwiającym tego, który wierzy w Jezusa. To jest koniec, nie? Czyli tutaj wybrałem to, bo tu nam pokazuje, kto nas usprawiedliwia i kto jest sprawiedliwy. Sprawiedliwy jest ten, który wierzy w Jezusa Chrystusa. Sprawiedliwy jest ten, który przyszedł po to usprawiedliwienie pod tron. Sprawiedliwy jest ten, którego właśnie Bóg usprawiedliwi. I wiecie, co wam powiem? Tam jest napisane, nie ma różnicy, nieważne kto. Każdy, który przyjdzie, każdy, który poprosi, każdy, który zawoła, każdy, który przyjdzie przed tron Boży, i poprosi o to usprawiedliwienie z otwartym sercem, tego usprawiedliwienia dostąpi. Nieważne, czy to jest pięciolatek, czy dziesięcio, czy dwudziesto. Każdy, który ze szczerym sercem przychodzi do Pana Boga, dostąpi usprawiedliwienia. I teraz tak, wiemy, że sprawiedliwość z Boga jest przez wiarę w Jezusa Chrystusa. I nie ma różnicy. Wszyscy przybyliśmy do Jezusa pod krzyż, po usprawiedliwienie. A wiecie w tym wszystkim też, co jest takie ważne? Co podoba mi się w tym, że nie ma różnicy? Powiem wam, to jest smutne, jest prawdziwe, ale taka jest prawda. Nie ma gorszy czy lepszy. Każdy z nas przyłożył gwóźdź do krzyża Jezusa Chrystusa. To jest prawda. Nie ma ten więcej, nie ma ten mniej. Ale wiecie, co wam powiem? To, co jakiś czas temu Bóg do mnie powiedział, ja Maćkowi o tym powiedziałem, mówię, spotkaliśmy się i mówię, Maciek, mam takie poczucie, że mam pewne słowo. I tak tylko Maćkowi powiedziałem, w końcu Marek przyszedł i mówi, wiesz co, jest wolny termin, podzielisz się czymś. I ja wiedziałem, że to jest to. I jakiś czas Bóg do mnie zaczął do mnie mówić o tym. I jest fajne takie słowo, które jest właśnie greckie, ono jest dikaio. Yy, dikaio znaczy usprawiedliwić. Ma trzy takie główne znaczenia to słowo. Uznać za sprawiedliwe, ogłosić sprawiedliwym, uczynić sprawiedliwym. To Jezus nas uczynia sprawiedliwym. Czyli już wiemy, kto jest sprawiedliwy, tak? Sprawiedliwy jest ten, który wierzy w Jezusa Chrystusa. Ten, który za Nim podąża. A teraz kolejna fajna rzecz. Czy sprawiedliwy grzeszy? Czy sprawiedliwy upada? Czy sprawiedliwy się zmaga? Czy sprawiedliwy ma problemy? I co teraz? Kolejne. Łukasz piętnaście, jedenaście, trzydzieści dwa. Znamy to. To jest yy, opowieść o synu marnotrawnym. Dość często jak czytamy tą ten, to myślimy sobie o ludziach, którzy są jeszcze nienawróceni. A ja dzisiaj, jak patrzyłem na to, Bóg mi coś pokazał. A co z ludźmi, którzy już są nawróceni? I przeczytałem sobie syna marnotrawnego i zobaczcie, tam jest napisane. Potem rzekł pewien człowiek, miał, zostaw, dwóch synów. Czyli to oznacza, że oni już byli synami. Oni byli jego synami.
Czytamy dalej. I rzekł młodszy z nich ojcu: ojcze, daj mi część majętności, która na mnie przypada. Wtedy ten rozdzielił im majętność. A po niewielu dniach młodszy syn zabrał wszystko i odjechał do dalekiego kraju i tam roztrwonił swój majątek, prowadząc rozwiązłe życie. A gdy wydał wszystko, nastał wielki głód w owym kraju i on zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł więc i przystał do jednego z obywateli owego kraju, a ten wysłał go do swojej posiadłości wiejskiej, aby pasł świnie. I pragnął napełnić brzuch swój omłotem, który karmiły się świnie, lecz nikt mu nie dawał. A wejrzawszy w siebie, rzekł: iluż to najemników ojca mojego ma pod dostatkiem chleba, a ja tu z głodu ginę. Wstanę i pójdę do ojca mego i powiem mu: ojcze, zgrzeszyłem przeciwko niebu i przeciwko tobie. Już nie jestem godzien nazywać się synem twoim. Uczyń ze mnie jednego z najemników swoich. Wstał i poszedł do ojca swego. A gdy jeszcze był daleko, ujrzał go jego ojciec, użalił się i pobiegłszy, rzu- rzucił mu się na szyję i pocałował go. Syn zaś rzekł do niego: ojcze, zgrzeszyłem przeciwko niebu i przeciwko tobie. Już nie jestem godzien nazywać się synem twoim. Ojciec zaś rzekł do sług swoich: przynieście szybko najlepszą szatę i ubierzcie go, dajcie też pierścień na jego rękę i sandały na nogi. I przyprowadźcie tuczne cielę, zabijcie je, a jedzmy i weselmy się. Dlatego, że ten syn mój był umarły, a ożył, zginął, a odnalazł się. I zaczęli się weselić. Starszy zaś syn jego był w polu, a gdy wracając zbliżył się do domu, usłyszał muzykę i tańce. I przywoławszy jednego ze sług, pytał, co to jest? Ten zaś rzekł do niego: brat twój przyszedł i ojciec twój kazał zabić tuczne cielę, że go zdrowym odzyskał. Rozgniewał się więc i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i prosił go. Ten zaś odrzekł ojcu: oto tyle lat służę ci i nigdy nie przestąpiłem rozkazu twego, a mnie nigdy nie dałeś nawet koźlęcia, bym się mógł zabawić przyja- z przyjaciółmi mymi. Gdy zaś ten syn twój, który roztrwonił majętność twoją z nierządnicami, przyszedł, kazałeś dla niego zabić tuczne cielę. Wtedy on rzekł do niego: synu, ty zawsze jesteś ze mną i wszystko moje jest twoim. Należało zaś weselić się i radować, że ten brat twój był umarły, a ożył, zaginął, a odnalazł się. To jest niesamowita historia. I chcę, żebyśmy spojrzeli, że czasem z nami tak jest. Myślę, że z każdym z nas. Jeden w mniejszej sprawie, drugi w większej sprawie. Zagubimy się. Gdzieś odejdziemy, gdzieś pójdziemy. To, co nam Bóg da, skupimy się na tym, próbujemy jakoś to utrzymać i gdzieś tam odchodzimy powoli od tego Ojca. Gdzieś tam idziemy dalej. I nagle widzimy, że gdzieś coś jest nie tak.
I nasze serce zaczyna być troszeczkę bardziej smutne. Bo próbujemy te wszystkie rzeczy. I nagle dochodzi do nas, przecież u mojego ojca było dobrze. Miałem wszystko. Wracam do niego. I wiecie, co wam powiem? Co tutaj jest niesamowitego? On wraca, a czy ojciec z nim rozmawia na temat jego grzechów? Na temat, co robił? Na temat tego, jak było? Nie! Mówi, weselmy się! Radość! Moje dziecko wróciło. Przyszło do mnie. Jest ze mną. Czyli przyszedł, usiadł i zaczął się z nim cieszyć, że jest. Nie tym, co było, nie gdzie byłeś, nie co robiłeś. Mówi, jesteś. Jesteś, cieszę się, że jesteś. I zobaczcie, że tam jest, ja pamiętam, jak Tomkowi też to wysłałem, Reinhard Bonnke kiedyś mówił o synu marnotrawnym, że ojciec, jak tylko go zobaczył, to zaczął biec do niego. Biec do niego z radości. Mówi, żeby on nie zwątpił, nie wystraszył się i czasem nie zawrócił. To już ojciec do niego biegł. I tak samo jest z nami. Tak samo jest z Bogiem między nami i między nami i Bogiem. Nieważne, gdzie poszedłeś, nieważne, z czym się zmagasz. Jezus chce z tobą o tym porozmawiać. Mówi, przyjdź, daj mi, ja ci pokażę nowe rzeczy. Zaraz wam pokażę niesamowite rzeczy, które na nowo odkrywam jeszcze bardziej, a wszyscy je znamy. Wszyscy. I to jest nieważne, czy jesteś dzień, miesiąc nawrócony, czy dwadzieścia lat. To jest dla wszystkich. Dlatego zobaczcie, że tam jest synów. Jeszcze wcześniej w tym rozdziale jest napisane, jak pasterz zgubi owcę, czyli jego własność, to idzie i szuka tej owcy. I to jest niesamowite. Wrócił do ojca i ojciec się z nim weselił. Czasem jest tak, że trudno nam jest się weselić. Narobiliśmy, przychodzimy do Boga, ale dalej gdzieś tam. A Bóg mówi, nie, zostaw to już. Już wiem, ja tam byłem. Wesel się, że ja jestem z tobą teraz. Bo o to chodzi.
Tu mam taką wzmiankę do, dodatkową do tego. Wyobraźmy sobie szczególnie rodzice, którzy mają dzieci. Ale nawet gdyby, jak patrzymy na dzieci, nie? Dziecko nasze potrafi czasem być zbuntowane, kłócić się, nie chce robić. Idzie, ty widzisz, on robi źle. Ale jak tylko zobaczysz, że on gdzieś tam, powiedzmy, się poranił, coś tam zrobił złego, ale już tylko robi ten drugi krok w tym dobrym kierunku, to już bierzecie radość, tak? Rodzica już bierze radość, że już nie jest na tej drodze, już nie patrzysz na tam, tylko o, idzie, bo tak powinno być, nie? Ja myślę, nie mam dzieci, ale ja wam powiem, te dzieci, które mam wokoło, i jak ja widzę czasem są smutni coś, ale jak tylko widzę krok w dobrym kierunku, to mnie już bierze radość. Nie chce mi się myśleć o tym, co było. Chcę z wiarą patrzeć w przyszłość i być pomocą dla tego dziecka. Chcę być pomocą dla tego, dla tej młodej osoby. I tak samo jest z Panem Bogiem. Nieważne, gdzie jesteś. Bóg chce, żebyś przyszedł i dostąpił radości. Dostąpił uwolnienia. Dostąpił spokoju. Nieważne, czy jesteś dzień nawrócony, czy dwadzieścia lat. To jest nieważne. Bóg już cię usprawiedliwił. I jest napisane. To, to wam pokażę dalej. Mateusz osiem, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa. Proszę. Wtedy przystąpił Piotr do niego i rzekł mu: Panie, ile razy mam odpuścić bratu memu, jeżeli przeciwko mnie zgrzeszy? Czy aż do siedmiu razy? Mówi mu Jezus: nie powiadam ci do siedmiu razy, lecz do siedemdziesięciu siedmiu razy. Jeżeli Jezus mówi coś takiego do Piotra, to ile bardziej On chce tobie wybaczyć, jeżeli ty kolejny raz przyszedłeś z tym samym błędem? Jak myślicie? Ja myślę, ja, ja czasem się z tym zmagam. I myślę, że każdy z nas na swój sposób. Że my czasem, jak już tam powiedzmy dziesięć, dwadzieścia lat jestem w Bogu, że jeżeli ja gdzieś znowu popełniam jakieś te same błędy, to jak ja pójdę do Boga, to On będzie na mnie zły. Nie. Bóg stoi zawsze i mówi: chodź, bo ja chcę ci dać wolność. Chodź, bo ja mam nowe rzeczy dla ciebie przygotowane. Chodź, bo ja jestem twoim dobrym ojcem. Ja ciebie kocham, ja za ciebie umarłem. Masz przyjść z tym, bo ja chcę ci dać wolność. Ja chcę ci dać radość. Ja jestem gotowy z otwartymi ramionami.
Bo Bóg nas kocha. Pokazał to na krzyżu. I dlatego powiedział Piotrowi: bratu masz wybaczać siedemdziesiąt siedem razy, jeżeli on przyjdzie do ciebie skruszony i powie, że znowu zawinił. To o ile bardziej właśnie Jezus będzie tobie wybaczał, jeżeli ty przyjdziesz skruszony z tym samym błędem kolejny raz. Bóg da ci wolność, bo tylko On jest tą wolnością. Jeśli wyznajemy grzechy swoje, wierny jest Bóg i sprawiedliwy i odpuści nam grzechy i oczyści nas od wszelkiej nieprawości. Po co to jest napisane? Bo pomimo tego, że jesteśmy usprawiedliwieni, dalej grzeszymy. Póki jesteśmy w tym ciele, dalej będziemy grzeszyć. I Bóg doskonale o tym wiedział. I dlatego mówi, przyjdź za każdym razem, kiedy upadniesz, zgrzeszysz, zrobisz coś złego, bo ja chcę cię uwolnić, nie potępić. Rzymian osiem jeden mówi, w Jezusie Chrystusie już nie ma potępienia. Nie ma. Jest tylko wolność. I to jest dla każdego. Nieważne, czy rok temu się nawróciłeś, czy dwadzieścia lat temu się nawróciłeś. To jest dla każdego. Krew Jezusa Chrystusa płynie cały czas. Kolejną taką rzeczą ważną to jest właśnie, tam wróć do Jakuba, tam już masz na pewno dobrze. Jakuba, no. Przeczytamy. Cierpi kto między wami, niech się modli. Weseli się kto, niech śpiewa. Niech śpiewa pieśni. Dalej. Choruje kto między wami, niech przywoła starszych zboru i niech się modlą nad nim, namaściwszy go oliwą w imieniu Pańskim. A modlitwa płynąca z wiary uzdrowi chorego i Pan go podźwignie. Jeżeli zaś dopuścił się grzechów, będą mu odpuszczone. Dalej. Wyznawajcie tedy grzechy jedni drugim i módlcie się jedni za drugich, abyście byli uzdrowieni. Wiele może usilna modlitwa sprawiedliwego. Słuchajcie, ja się cieszę, że ja mam braci, z których mogę przyjść bez wstydu, bez czegoś powiedzieć, upadłem. Proszę Cię o modlitwę. Potrzebuję wsparcia w modlitwie, nie potępienia, bo jestem grzesznikiem.
Nie mówię, że ktoś ma mnie głaskać, ale jak przychodzę i mówię, że coś zrobiłem nie tak, a według Biblii, a ja chcę być według Biblii, mówi wyznawajcie, to znalazłem sobie parę zaufanych osób, że mogę przyjść i porozmawiać i powiedzieć, jak się czuję, gdzie popełniłem błędy, wyciągnąć jakieś wnioski, nawet dać komuś prawo do tego, żeby gdzieś tam w jakiś sposób mógł mnie skontrolować. Rozumiecie, o co mi chodzi z tym, z takim w jakiś sposób? Nie mówię, że mam mnie kontrolować, ale tak jakby mnie sprawdzić. Bo tu chodzi o wolność, tu chodzi o pomoc. Bo ja chcę być wolny. I to jest takie niesamowite. Skoro Bóg pisze takie rzeczy, to to jest dostępne dla nas. Po to, żebyśmy byli wolni. A to jest niesamowite to, co Paweł dzisiaj powiedział o tych bukłakach, bo on czymś zaczął, a ja wam później pokażę, yy, czym zakończę. Bo jestem święcie przekonany i jestem tego pewien, bo Iza o tym mówi, mówi wiele osób, Maciek o tym mówi. Bóg tu w Kościele, tu w tym Impact Church przygotowuje nowe rzeczy. Idą nowe rzeczy. I Bóg chce gotowych ludzi. Nie idealnych. Tych, którzy powiedzą, jestem do twojej dyspozycji. Jestem gotowy. Użyj mnie takiego, jakim jestem. A jest więcej. Kolejną taką niesamowitą rzeczą, którą dzisiaj Bóg tak do mnie powiedział i fajnie było ją w takich siedmiu punktach yy, podzielone. Bóg w tym wszystkim, oprócz tego, że On wybacza nam, to dał nam też coś niesamowitego. A to już zależy od nas. Daj, Efezjan. W końcu, bracia moi, umacniajcie się w Panu i w potężnej mocy Jego. Przywdziejcie całą zbroję Bożą, abyście mogli ostać się przed zasadzkami diabelskimi. Gdyż bój toczymy nie z krwią i z ciałem, lecz z nadziemskimi władzami, ze zwierzchnościami, z władcami tego świata, yy, ciemności, ze złymi duchami w okręgach niebieskich. Dlatego weźcie całą zbroję Bożą, abyście mogli stawić opór w dniu złym i dokonawszy wszystkiego ostać się. Stójcie tedy opasawszy biodra swoje prawdą, przywdziawszy pancerz sprawiedliwości i obuwszy nogi, by być gotowym do zwiastowania Ewangelii pokoju. A przede wszystkim weźcie tarczę wiary, którą będziecie mogli zgasić wszystkie ogniste pociski złego. Weźcie też przyłbicę zbawienia i miecz ducha, którym jest Słowo Boże.
W każdej modlitwie i prośbie zanoście o każdym czasie modły w duchu i tak czuwajcie z całą wytrwałością i błaganiem za wszystkich świętych. I za mnie, aby mi kiedy otworzę usta moje, dana była mowa do śmiałego zwiastowania Ewangelii, dla której poselstwo sprawuję w więzach, abym ją mógł z odwagą zwiastować, jak to czynić winienem. I tu Bóg nam pokazuje jedną fajną rzecz, ale to zależy od nas. Zbroja jest przygotowana. Mają Pan Bóg. A teraz od ciebie zależy, czy będzie ci łatwiej w życiu. Czy będzie ci łatwiej się oprzeć grzechowi, łatwiej oprzeć się atakom złego? Bóg jest gotowy codziennie. Przyjmuje cię takiego, jakim jesteś. On wie wszystko. Wylewa swoją miłość i mówi: chodź. Możesz przyjść już po fakcie. Zrobiłem coś złego. Ale nie lepiej jest przyjść przed, by być uzbrojonym? By było łatwiej? By właśnie te rzeczy, które nas atakują, a nas będą atakowały. I Biblia o tym mówi, że to się będzie działo cały czas, dopóki Jezus nie wróci. Będziemy się zmagali. Będziemy atakowani. Grzech będzie nas ciągnął do siebie. Każdego. Ale Bóg dał rozwiązanie na to trochę wcześniej. Mówi: chodź. Modlitwa, słowo, Kościół, służba to są elementy, które pomagają, które są ważnym, ważną rzeczą w życiu każdego chrześcijanina, każdego dziecka Bożego, każdego sprawiedliwego, które pomagają właśnie się ostać w tym świecie. Chwała Bogu za to. I zakończę tym, bo fajnie, że mamy dosyć czasu. Pouwielbiamy jeszcze tak jedną piosenkę, tak żebyśmy mogli z Bogiem właśnie porozmawiać. Dziękuję. A wam powiem teraz, czym zakończę. Drugi Tymoteusza. To na sam koniec Duch Święty mi powiedział, jak już kończyłem ten, mówi jeszcze to. To był siódmy punkt.
Wierzę, że będzie to miało dla was sens. Dlaczego Bóg chce, żebyśmy przyszli do Niego ze wszystkim? Bo On chce, żebyśmy byli oczyszczeni, przygotowani, żebyśmy mogli mieć więcej od Niego. Wszakże fundament Boży stoi niewzruszony, a ma taką pieczęć na sobie. Zna Pan tych, którzy są Jego. Amen! Pan cię zna, bo jesteś Jego. I niech odstąpi od niesprawiedliwości każdy, kto wzywie, wzywa imienia Pańskiego. Dalej. W wielkim zaś domu są nie tylko naczynia złote i srebrne, ale też drewniane i gliniane. Jedne służą do celów zaszczytnych, a drugie do pospolitych. Jeśli tedy kto siebie czystym zachowa od tych rzeczy pospolitym, będzie naczyniem do celów zaszczytnych, poświęconym i przydatnym dla Pana, nadającym się do wszelkiego dzieła dobrego. Młodzieńczych zaś pożądliwości się wystrzegaj, a zdążaj do sprawiedliwości, wiary, miłości, pokoju z tymi, którzy wzywają Pana z czystego serca. To jest koniec, nie? I chcę zakończyć właśnie tym takim yy, małym elementem. Dlaczego Bóg woła nas, byśmy się nie bali porozmawiać o naszych błędach, o naszych upadkach, o naszych słabościach, bo pierwszą rzecz, którą w Synu Marnotrawnym czytaliśmy, co jest? Bóg chce się... Jeżeli On mieszka we mnie i ja do Niego przychodzę, oddaję Mu to, co jest niedobre, a On się cieszy, że ja przyszedłem, to napełnia mnie radość. Kto miał tak? Ja tak miałem wiele razy i właśnie miałem tak dzisiaj. Rano wstałem. Mówię, najpierw puszczę sobie uwielbienie. Zacząłem sobie uwielbiać, dziękować, wyznawać swoje upadki, swoje grzechy. I wiecie co? Usiadłem do słowa i zaczęło mnie tak narastać radość. Czytam Syna Marnotrawnego i mówię, o, już wiem skąd ta radość. Bo Jezus się ucieszył, że ja do Niego właśnie przyszedłem.
Bóg cię kocha. Bóg mnie kocha. Bóg nas wszystkich kocha. Paweł mówił o winie, o bukłakach. Ja mówię o naczyniach. Bóg ma przygotowane niesamowite rzeczy dla nas wszystkich. Tu w tym kościele. Więc bądźmy gotowi z odwagą, z wiarą, z dziękczynieniem, z ufnością podejść do Pana Boga. Nieważne, co się stało, nieważne, gdzie byłeś. On jest tu po to, by cię uwolnić. On jest tu po to, by cię napełnić pokojem. On tu jest po to, by cię przeprowadzić przez każdy, każde twoje wyzwanie. I chwała Bogu za to. Dziękuję. Amen.